Wybory samorządowe coraz bliżej. Jedną z oznak zbliżającego się głosowania jest stale powiększająca się liczba plakatów wyborczych przedstawiających sylwetki kandydatów. Niestety w nocy ze środy na czwartek doszło do aktów wandalizmu i niektóre banery zostały zniszczone. Do takiej sytuacji doszło m.in. na ulicy Czartoryskich, gdzie zniszczono plakaty kandydatów różnych opcji politycznych, poza plakatem kandydatki na prezydenta Puław Beaty Kozik. Sama Beata Kozik w internetowym wpisie potępiła niszczenie plakatów, wspomniała również, że materiały promocyjne jej komitetu również są niszczone bądź zrywane. Oświadczenie potępiające niszczenie banerów wydała też m.in. Trzecia Droga. Sytuację skrytykowali również inni kandydaci.
Tablice białe, które kiedyś były na obwieszczenia, dzisiaj się stały śmietnikiem tak naprawdę. I myślę, co prawda przepis jasno nie określa, że to tylko na to, ale wystarczy wewnętrzne zarządzenie, które określi sposób dysponowania tablicami. Zawieszanie jest nagminne, no może to jest ten element zabawy, prawda? Ja natomiast koncentruję się na... Fajnie lubię swoich kontrkandydatów, przynajmniej niektórych, i chętnie bym z nimi na każdy temat porozmawiała, pewnie będzie okazja, bo ścierajmy się o poglądy, o pomysły na miasto, o nasze zaangażowanie. Ja absolutnie jestem zdecydowanym przeciwnikiem niszczenia komukolwiek, czegokolwiek. To jest niszczenie mienia, to jest wkraczanie w przepis prawa, który chroni tego typu nośniki i naprawdę raczej poprawiam, a zdarza mi się, że poprawiam, niż w jakikolwiek inny sposób ingeruję. Bądźmy ludźmi, którzy cieszą się kulturą swoich współobywateli i swoją własną.
Przypomnijmy, że zgodnie z kodeksem wykroczeń za niszczenie materiałów wyborczych grozi kara aresztu bądź grzywny.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.